Cześć wszystkim, mam na imię Paweł, witam Was na kanale Wubera. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie ukosować płytki do kąta czterdziestu pięciu stopni. Jest to naprawdę bardzo proste, każdy może to wykonać. Chodzi o to, żeby podciąć krawędzie płytek w taki sposób, żeby można było sobie je wsadzić w narożniki. Wykonamy to za pomocą szlifierki kątowej. Tutaj mamy szlifierkę akumulatorową od Wubera. Będziemy potrzebować do tego takie jakieś podstawowe tarcze, tarczę szlifierską, tarczę diamentową do przecinania albo tarczę na rzep. Zaraz sobie omówimy, która jest do czego. I będziemy dzisiaj pracować na przykładzie dwóch płytek, płytki gresowej i płytki ceramicznej. A więc zapraszam do materiału. Przed przystąpieniem do szlifowania płytek należy się do tego odpowiednio przygotować. Polecam wykonywać takie rzeczy na dworze, ponieważ szlifowanie generuje dużo pyłu. Koniecznie należy pamiętać o okularach ochronnych, dlatego że bardzo łatwo można sobie uszkodzić oczy, a tego byśmy nie chcieli. No i co? Tak, zestaw tarcz. Przygotowałem tutaj tarczę diamentową do cięcia, taką klasyczną lamelkę do szlifowania i tarczę diamentową. Sprawdzimy sobie, która z nich jest do czego i w jakich sytuacjach sprawdza się najlepiej, z jakim materiałem. Zaczniemy sobie od gresu. <clears throat> Będziemy wykonywać cięcie wzdłuż tej krawędzi oryginalnej i staramy się to zrobić pod kątem czterdziestu pięciu stopni na oko. Wiadomo, że nie wyjdzie prawdopodobnie idealnie czterdzieści pięć stopni, ale nie przejmowałbym się tym. Jeżeli będzie więcej niż czterdzieści pięć stopni, to będzie właśnie w sam raz. Nie może być na pewno mniej niż czterdzieści pięć stopni, bo wtedy będzie to powodować kolizję przy złączeniu dwóch płytek. Eee, więc kładziemy sobie taką płytkę na krawędzi stołu. Zakładamy naszą tarczę. Jest to płytka gresowa, dlatego jest to materiał twardy, więc zaczniemy sobie od tej tarczy do cięcia. Ja sobie już tutaj ją zmienię. Będziemy używać do tego szlifierki kątowej. W tym wypadku mam sobą szlifierkę akumulatorową i ona się świetnie sprawdza w takim zadaniu, dlatego że nie muszę się martwić jakimś prądem, kablami. Mogę to zrobić dosłownie wszędzie. Warto jest mieć też szlifierkę, która ma regulację obrotów. Ta w, w tym wypadku ma taką regulację, dzięki czemu możemy kontrolować właśnie prędkość obracanej tarczy. I co? Zakładamy okulary i przechodzimy do działania. Kładziemy sobie naszą płytkę na krawędzi stołu, przytrzymujemy ją ręką i włączamy naszą szlifierkę i tniemy. Wykonujemy cięcie krawędzi płytki pod kątem czterdziestu pięciu stopni, starając się nie naruszyć wierzchniej warstwy szkliwa. Dlatego wcinamy się milimetr od krawędzi i tniemy w kierunku do siebie. Po ścięciu nadmiaru gresu przechodzimy do szlifowania. Zakładamy sobie tarczę diamentową na rzep. W tym wypadku ona jest nakręcana. Jest to gradacja sto, tak więc dość agresywna.
Blokujemy, przytwierdzamy i działamy przy krawędzi. W tym wypadku czuję, że ona jest trochę zbyt agresywna, dlatego zmienię sobie moc na minimalną i spróbujemy jeszcze raz. Przy szlifowaniu bardzo ważne jest, by dociskać całą powierzchnię tarczy do płytki. W ten oto sposób mamy zeszlifowaną naszą płytkę do kąta czterdziestu pięciu stopni. Może nie jest jakoś idealnie, ale ważne, żeby tutaj ta krawędź, którą zostawiamy, taka milimetrowa czy dwumilimetrowa, była w miarę równa, żeby była równoległa do naszego szkliwa. Wiemy już, w jaki sposób zrobić fazowanie płytki gresowej do kąta czterdziestu pięciu stopni za pomocą tarczy diamentowej i tarczy diamentowej do szlifowania. Teraz przejdziemy do fazowania płytki ceramicznej. Spójrzcie na tą płytkę. Ona jest dużo cieńsza i ten materiał jest o wiele łatwiejszy w obróbce, dlatego mm, używanie takiej tarczy diamentowej do cięcia w tym wypadku jest ok, ale tak naprawdę polecam używanie już gotowych tarcz szlifierskich. E, możecie wykorzystać tarczę szlifierską właśnie taką na rzep, bądź takiej najtańszej lamelki za siedem złotych. Sprawdźmy, jak te dwie tarcze sobie radzą z taką płytką. Na początek wypróbujemy tarczę diamentową na rzep o gradacji sto. Jak widzicie, płytka jest sfazowana do kąta czterdziestu pięciu stopni. Zasada jest taka sama jak w przypadku płytki gresowej. Staramy się nie uszkodzić szkliwa na górze i zostawiamy sobie tutaj taki milimetr czy dwa milimetry naszej ceramiki. Myślę, że akurat tarcza o gradacji sto w tym wypadku jest zbyt mało agresywna. Możemy spróbować sobie założyć tarczę pięćdziesiąt i może pójdzie to nam szybciej, ale zanim to zrobimy, to spróbujmy jeszcze naszej lamelki. Mamy założoną naszą lamelkę, bierzemy tą samą płytkę, będziemy teraz sobie fazować drugą krawędź. Nasza lamelka ma gradację osiemdziesiąt. No jak sami zresztą widzicie, taka prosta lamelka za osiem złotych też sobie świetnie daje radę. Może poleciłbym nieco niższą gradację, na przykład pięćdziesiąt albo czterdzieści. Zdecydowanie też niższe obroty naszej szlifierki pomagają w tym wypadku. I co? To są dwa sposoby na to zeszlifować sobie płytkę ceramiczną. A jeszcze na koniec kusi mnie, żeby spróbować zrobić to w ten sam sposób co z płytką gresową, czyli najpierw z pomocą tarczy diamentowej, a później doszlifowując sobie tarczą szlifierską. Spróbujmy sobie teraz zrobić to w ten sam sposób co z gresem.
Jak widzicie, tarcza diamentowa do cięcia sprawdziła się też bardzo dobrze. Jeżeli by sobie tylko teraz doszlifować tą krawędź, to wyszłoby naprawdę świetnie. I jeszcze na koniec ostatni test. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie zeszlifować za pomocą tarcz szlifierskich gres. Czy nie ma opcji i potrzebujemy do tego tarczy do cięcia. Zobaczmy. Mam już tutaj założoną tarczę o gradacji pięćdziesiąt, dlatego zaczniemy od tego i zobaczymy, jak to się sprawdza. No, powiem Wam, że z pewnością się da, ale zajmie to naprawdę bardzo długo i podejrzewam, że takie tarcze też szybko się przez to zużyją. Dlatego o wiele lepiej jest używać tarczy do cięcia i tarczy szlifierskiej. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli podobał się Wam nasz filmik, to koniecznie zostawcie pod nim lajka. Zasubskrybujcie nasz kanał po więcej takich filmików, a jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzach. Tymczasem żegnam się z Wami i do następnego. Na razie, cześć!